Gdy Europa traci kolana, Polska musi wybrać francuski parasol czy amerykański pancerz. Francja jeszcze do niedawna była symbolem europejskiej siły. Atom, lotnictwo, flota. Dziś ten obraz pęka. Jej arsenał atomowy jest ograniczony. Logistycznie trudny do użycia na dużą skalę. No i nie daje nam gwarancji powszechnej projekcji siły. Brak nośników, koszty utrzymania, wewnętrzny chaos polityczny. To czyni z francuskiej opcji raczej plan B niż fundament strategii. Dla Polski opcja kupmy francuskie atomówki brzmi romantycznie, ale w praktyce to droga przez mękę. Miliony euro na modernizację, infrastruktura, utrzymanie i, co najważniejsze, brak pełnej integracji systemów dowodzenia. To scenariusz awaryjny, który nas w długiej perspektywie osłabi. I jedyna realna i sensowna alternatywa to nuclear sharing z U S A. To nie tylko dostęp do broni, to pełna sieć, zsynchronizowane systemy dowodzenia, satelity, oprogramowanie, interoperacyjność już dziś widoczna w polskich strukturach. Amerykański ekosystem wojskowy deklasuje konkurencję, bo to nie tylko głowice, to cała architektura zdolności, wywiad, łączność, zabezpieczenia cybernetyczne, efektywne nośniki i procedury operacyjne. Inwestowanie po francusku byłoby kosztowną iluzją bezpieczeństwa. A przed nami teraz strategiczne wyzwanie: zatracić się w tej iluzji bezpieczeństwa w imię solidarności europejskiej, a może postawić wszystko na pełne włączenie do amerykańskiego mechanizmu odstraszania. Politycznie, logistycznie i finansowo. To decyzja polityczna, ale też techniczna. Nowoczesna Polska nie marzy o symbolach, tylko buduje siłę. Nasz kraj nie potrzebuje parasola z dziurami. Potrzebuje pancerza, który nie pyta o humory sojuszników i ich interpretację praworządności, tylko chroni nasz naród. Wybierzmy zatem pancerz.